Czołem mordy, z tej strony Dr Logomaniak 3 napierdala z ręki i wszystko za 127 subów dzięki. Przygotowuję preview, a raczej przedsmak zapowiedzi, który mi się pobiera film, Kobiet Mafii 2. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że mnie rozniesie tak jak jedynka, bo wiele mówią, że o, dwójka do dupy, to lepsza jedynka była, to tamto. Narzekają ci, co oglądali stare kino w latach 90. Nie powiem Psy, Psy 2, Psy 3, które wyjdą de facto. Ale Psy, Ostatni Pies, Pitbull Ostatni Pies, przepraszam, to nie są Psy 3. To jest spin-off, to jest Psy wersja alfa. Nie beta, tylko alfa. Tak jakbyście chcieli porównać malucha do, nie wiem, Opla Vectry naładowanym 500 koniami mocy, no. Dobra, przedłużam trochę do preview, ale jutro bądź pojutrze zrobię reckę Kobiet Mafii 2. Oczywiście z telefonu. Elu. A nie, sorry. Elu.